Najbardziej użyteczną rzeczą, jaką możesz zrobić na bezludnej wyspie, to stanie się pokarmem dla hien.
No już nie rób z siebie takiego mądrali. Możemy zrobić wszystko.
Dajcie spokój!
Nawet głupiec wie, że doświadczenie nie jest najważniejsze. To zależy, co weźmiesz ze sobą.
A co ty byś wziął?
Broń oczywiście, do obrony przed drapieżnikami i zdobywania pożywienia.
Ta, słyszałam, jak zdobywasz jedzenie. Mamo, przynieś mi coś smacznego.
Nicole, a ty co byś wzięła? Ja na 100% wzięłabym telefon.
Ja bym wzięła spray na owady. Dla mojej delikatnej skóry to jest najważniejsze.
Ech wy, najważniejszą rzeczą na wyspie jest zorganizowanie domu, w którym można się ukryć przed niebezpieczeństwami.
Co za bzdury!
Żadne bzdury, to tajemny sekret przetrwania!
To jest sekret całkowitej porażki.
Sugeruję, żeby poszukać mojej mamy, a ona oceni, która opcja jest najadekwatniejsza.
Adekwatność to moje drugie imię.
Chyba adekwatność ze słowem przegrany. Tania!
Tania!
Mamo!
Tania!
Tania!
Mamo!
Tania!
Tania! To dziwne, że Tani nigdzie nie ma. O tej porze zwykle coś pichci. Może jest z Woldemarem.
Jej strój na randkę jest w pokoju. Najwyraźniej poszła gdzieś indziej.
Strój na randkę?
Oj, długo by opowiadać. Ma taką sukienkę, którą uważa za opcję korzystną dla obu stron.
Obopólna korzyść ma miejsce wtedy, gdy możesz zamówić droższe jedzenie.
No, coś takiego. Dziwne, że Tania gdzieś poszła i nam o tym nie powiedziała. To naprawdę nie jest do niej podobne.
Ludzie, patrzcie!
Tak, więc co to są za żarty?
Może Tania chciała coś upiec i rozsypała?
Tania i piec? Wątpię.
A te ślady na mące nie wydają wam się podejrzane? Tania oczywiście jest drobną kobietą, ale jej stopy nie są aż tak małe.
No tak, właściwie to wygląda jak ślady dziecięcego buta.
Nie, no nie, nie, nie! Proszę powiedzcie mi, że to nie może być znowu ta zła dziewczynka, nie!
Spokojnie, zastanówmy się na spokojnie.
A jeśli wróci, żeby się na nas zemścić?
Daj spokój, Żenia, to tylko mała dziewczynka, a nie jakiś poltergeist.
Ta, ona jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo wściekłą dziewczynką. Wolałbym już poltergeista.
Musimy to rozwiązać.
Mamo, Tania! Mamo!
Jeśli wyobrazimy sobie, że nasz mózg potrafi logicznie myśleć, to myślę, że wystarczy zadzwonić do Tani, zanim zrobimy zamieszanie.
Zgadzam się.
Nicole, dzwoń!
Gdybym to ja tak długo nie odbierała telefonu od mamy, to już by po mnie przyjechała policja, straż pożarna i pogotowie.
Wszyscy, chodźcie tu! Czy nie wydaje wam się podejrzanym zbiegiem okoliczności, że Tania zniknęła, a pojawiła się mała dziewczynka?
Dlaczego szepczemy?
A coś nas podsłuchuje.
Myślisz, że to ma jakiś związek?
Mam nadzieję, że nie, chociaż istnieją wszelkie podstawy, aby tak sądzić.
Nonsens, dlaczego dziewczynka miałaby porywać matkę? Wróciła do domu ze szkoły, a nie z więzienia.
Zgadzam się, nie panikujmy zawczasu. Chodźmy przeszukać resztę domu.
O nie!
O, przyjechali! Myślałam, że zestarzeję się szybciej niż mnie znajdziecie.
O, fajnie, zła stara dziewczynka.
Nie szukaliśmy ciebie, tylko mamy. Co ty w ogóle robisz w naszym domu?
Teraz to ty jesteś w moim domu. A to niby czemu? Ponieważ ten, kto rządzi, jest właścicielem domu. Wy zrobicie wszystko, co ja wam powiem. Co znaczy, że rządzę tu ja.
Czy tylko ja mam wrażenie, że ta dziewczynka ma poważną manię wielkości?
Zdecydowanie ożeniłbym się z kimś takim.
Powiedz mi, gdzie jest mama?
Myślisz, że wiem, gdzie jest twoja mama? Nie udawaj, że jest inaczej. W twoich dziecięcych oczach jest więcej bestii i przebiegłości niż w oczach Bogdana, gdy idzie do łazienki.
A swoją drogą dawno tam nie byłem.
Dobra, nie będę długo ciągnąć tej intrygi. Nie jesteśmy w filmie.
Tak szczerze mówiąc, to nasze życie ostatnio przypomina jakiś brutalny thriller.
Dość, powiedz, gdzie zabrałaś mamę.
Chodźmy. Mama jest w bezpiecznym miejscu. I muszę przyznać, że porwanie jej było bardzo proste. Więc porwałaś Tanię? Boże, myślałam, że jesteś mądrzejsza. A jednak się myliłam.
Sprowadź tu natychmiast Tanię!
Ha, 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 maleńki, naprawdę myślałeś, że to ty dyktujesz zasady gry?
Jakie gry?
A takiej, którą prowadzę ja. Jeśli chcecie znowu zobaczyć swoją mamę, to będziecie musieli zrobić wszystko, co wam powiem.
Dobra, Nicole, nie słuchaj jej, to wszystko jakieś żarty, ona blefuje, idziemy stąd.
Do zobaczenia!
Cześć, przystojniaku. Co? To jest jakiś nonsens. Jak mała dziewczynka może ukraść mamę?
To dziecko ma w sobie więcej zła niż my wszyscy razem wzięci!
Cóż, mama czasami zachowuje się jak dziecko. Nic więc dziwnego, że ktoś mógł ją porwać.
Jak rozumiem, nie chcecie z powrotem swojej mamy.
My tobie nie wierzymy! Jak udowodnisz, że porwałaś mamę?
Jeśli ja przedstawię wam dowody, okrucieństwo moich zadań wzrośnie. Zgadzacie się?
Nas już nic nie zaskoczy. Uwierz mi.
Mam nadzieję, że zrobią wszystko, co w ich mocy, aby to zrobić.
O co tu chodzi? To wszystko prawda?
No przecież sam wszystko słyszałeś, Żeniczka. Mama ma nadzieję, że zrobicie wszystko, aby ją uwolnić. Żeniczka? Czy tylko ja uważam, że między tą dwójką jest coś podejrzanego?
Powiedz mi, co trzeba zrobić?
Jesteśmy gotowi na wszystko, abyś ty uwolniła mamę.
Jesteśmy pewni, że Tania zrobiłaby to również dla nas.
Powiedz mi, jakie tam masz zadania. Miejmy to za sobą.
Gra się rozpoczęła. I uwierzcie mi, tę grę zapamiętacie do końca życia. Dobra, przestań marnować czas na te wszystkie filmowe frazy. Przejdźmy od razu do rzeczy.
Mi się podobają jej filmowe frazy.
Tylko nie mów nam, że będziesz nas zmuszać do umycia nóg.
Prawie zgadłeś, ale nie moich, a waszych.
W sensie, moje są czyste. Grzyb zniknął, pozostały tylko odciski.
No i żegnaj apetycie na cały rok.
Nie zrobicie tego po to, żeby się oczyścić, ale żeby się odświeżyć. Czy to to, o czym ja myślę? Nie wiem, jakie myśli krążą ci po głowie tam, gdzie wielu ludzi ma mózg. Ale wy macie stanąć pod lodowatą wodą i stać tam przynajmniej kilka minut. Im dłużej stoicie, tym bardziej kochacie mamę.
Tak, mamusiu, powinnaś zobaczyć, co my robimy dla ciebie.
Bogdan, dawaj!
To tak, jakbym była w zoo i oglądała foki. Tylko że foki są urocze, a wy jesteście żałośni i zabawni.
Osobiście to nam współczuję, nie zasługujemy na to.
Tania też nie zasłużyła na porwanie, więc przyjmij ten cios jak mężczyzna, a nie kurczak. O proszę, niezłe rzeczy. To jest dobre. Nicole, nie masz nic przeciwko, jeśli trochę to schrzanię?
Przeciw, to moje kosmetyki! Bardzo prosiłam o nie mamę!
Jeśli nie oddasz, nie będziesz miała kogo błagać o nowe. Tak więc wybierz, co jest dla ciebie ważniejsze.
Ty mała paskudo!
Ups.
Tak, Nicole straciła kosmetyki. Tania powinna to widzieć.
Pytanie, jak bardzo Nicole kocha swoją mamę, zniknęło samo z siebie.
Mam nadzieję, że to tylko mała przekąska.
Nadzieja.
Chyba już pogodziłam się z regułami gry i rozumiem, że nie ma tu zbyt wielu przyjemnych rzeczy.
Nie wiem co to, ale zaczyna śmierdzieć. Zmuszenie was do jedzenia tych obrzydliwości jest proste. Sprawienie, abyście odgadli te obrzydliwości z zamkniętymi oczami, jest o wiele ciekawsze.
Tak, kary są tylko gorsze i gorsze.
Nie zdziwię się, że prędzej czy później będziemy zmuszeni po prostu polizać szczotkę toaletową.
Na twoim miejscu nie podsuwałbym jej nowych, ciekawych pomysłów.
No co, kto będzie pierwszą ofiarą? Myślę, że pierwsza będzie Nicole.
Zupełnie jak w szkole. Kto do tablicy? Nicole oczywiście. Fu, co za obrzydlistwo.
Gryź!
Fu, fu, co za ohyda.
Odpowiedź jest błędna. Za każdą złą odpowiedź pozwolę ci spróbować jeszcze raz.
To jak cebula w czekoladzie.
Myślisz, że to czekolada, żołądek Kiki nie zgadza się z tobą? Fuuu!
Fuj!
Dobra, to czekolada. Chociaż kto wie. Następny będzie Żenia. Dawaj, przystojniaku.
Fuj! Mogę udzielić wcześniejszej odpowiedzi na podstawie aromatów, które tutaj wyczuwam.
Ich zmusiłabym do zjedzenia tego, ale ty jesteś najfajniejszy, nie musisz tego robić. Co tu się w ogóle dzieje? Czy wy lubicie się nawzajem?
Oczywiście, że nie!
Jeśli się z nią ożeni, to będziemy mieli wspaniałą rodzinę.
To jest zgniła ryba.
Dokładniej, jest to zgniły sum konserwowy w puszce, ale i tak policzę twoją odpowiedź. <laughs> Albo mam taki zły gust co do jedzenia jak do facetów, albo to jest naprawdę dobre.
Zgadzam się, to jest całkiem niezłe.
To są lody z majonezem. Wkurzasz mnie!
To naprawdę tobie smakowało?
Oczywiście, że nie. Chciałam ją tylko zdenerwować.
A mi to smakowało.
Fu.
To co? Chyba już czas, żeby moje króliki stały się moimi niewolnikami.
Klasyka.
Dlaczego ktoś zawsze chce, żebyśmy byli niewolnikami?
Może mamy to w krwi?
Dobra, przestańcie gadać! Słuchajcie tego! Zlata, usiądź obok mnie i odrób moją pracę domową. Żenia, biegnij kupić napoje i słodycze. A Bogdan powinien pomachać wachlarzem czy coś w tym stylu. Jest strasznie gorąco.
A ja co mam robić?
A ty, żebym się nie stresowała, będziesz trzymała mój telefon i przewijała za mnie TikToka. Podczas gdy ja będę oglądała filmy. Nigdy nie myślałam, że będę niewolnicą małej dziewczynki.
Tak, nasze życie zdecydowanie poszło nie tak.
Przewijaj wolniej! Mhm. Nie, ale cokolwiek powiesz, królowo.
Cokolwiek powiesz, królowo.
Ups, coś spadło. Haha. Ha. Służbo, chodźcie tutaj! Nie rozumiem, dlaczego w pokoju jest taki bałagan?
Pewnie dlatego, że to ty go zrobiłaś.
A dlaczego wy jeszcze tego nie wyczyściliście? A może nie chcecie, żeby mama wróciła? Byłoby lepiej, gdyby mnie porwali. Macie 10 minut, aby tutaj było idealnie czysto. I umyjcie podłogi, zegar tyka.
Dalej, wieszajcie to!
Dalej, szybko, pomogę wam.
Jeszcze to!
Dalej, dalej.
Dawaj, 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 dawaj.
Jeszcze to. Gdzie to wszystko wisiało? Tam jest wieszak, trzeba to powiesić na tym wieszaku. Bogdan, masz, trzymaj, trzymaj. No nie, jest ale akceptuję.
Wreszcie to wszystko.
Mylisz się. W sensie, Nicole, uderzenie brudną szmatą.
Przykro mi, Żenia, ale wszyscy rozumiemy, po co to.
I z czego się śmiejecie? Też chcecie? Okej!
A few moments later.
Oj, strasznie nudno. Jak nakłonić tych chłopców, żeby mnie zabawili? O, mam pomysł! Podani! Chodźcie tu! Krótko wyjaśnię. Ja nudzę się. Chcę, żebyście dla mnie zatańczyli. A żeby było zabawniej, najpierw wyleję olej na podłogę. No ale nie martwcie się, doda wam to żywych emocji.
Wkrótce to ja umrę od tak dużej ilości żywych emocji.
Wygląda na to, że to nas czeka.
No zatańczmy trochę, to przecież nie jest takie trudne.
Wykorzystuje nas jak chce! Czuję się upokorzony!
Nie martw się, wkrótce będzie to nasz zupełnie normalny stan.
Zdecydowanie powinniście w cyrku występować. Chociaż mało prawdopodobne, że ktoś zapłaci, aby to zobaczyć. Pomyślmy, do czego mam was teraz zmusić? Pamiętam, przez lata wpadła na pomysł ze szczotką toaletową. Nie, to jest za dużo!
Jak możesz być aż tak zła?
I dlaczego wyładowujesz tą całą złość na nas?
Zawsze obrywamy.
Obrywa się tutaj, Nicole, tylko tobie, a reszta jest tu dla towarzystwa.
A niby dlaczego?
Nienawidzę tego, że wszystko ci przychodzi tak łatwo. Ulubiony bloger wielu widzów. Wszyscy cię oglądają tylko ze względu na twój wygląd.
Naprawdę?
A Nicole jest popularna nie ze względu na swój wygląd, ale wysiłek.
I tak przy okazji nie tylko Nicole się tutaj stara.
Ja też jestem nie mniej popularny.
No tak, w wąskich kręgach. Ja mam własne zdanie na ten temat. Jestem gotowa ogłosić ostatnie zadanie.
No w końcu.
No, ale będzie ono przeznaczone tylko dla Nicole.
I co to jest za zadanie?
Jeśli chcesz, żeby twoja mama wróciła, będziesz musiała wybrać między nią a Sławą. Wybierz, co cenisz bardziej. Co za głupie pytanie. Oczywiście, że mama jest dla Nicole ważniejsza. W takim razie nie będzie jej trudno obciąć włosy i zgolić brwi.
Co? A dlaczego aż tak?
Sprawdźmy teraz, dlaczego jesteś taka popularna.
Nicole będzie kochana nawet jeśli będzie łysa.
A o tym to się przekonamy.
Ludzie, co mam robić?
Nie wiem, sytuacja delikatnie mówiąc jest trudna.
Strzyżenie włosów jest bardzo trudne, ale zaczynam lubić tę małą dziewczynkę. Gorąca sztuka.
Uspokój się!
Dla nas najważniejsze jest odzyskanie Tani. Nie po to cierpimy przez cały dzień.
Jestem gotowa.
Proszę. Nicole, nie.
Kurczę, to jak babcia na lodzie. Z jednej strony bardzo przerażające, ale z drugiej interesujące.
Ja nie mam wyboru.
Ups.
Mama, co ty tu robisz?
Powinnaś być w niewoli.
Co? Gdzie powinnam być? Czy wy wszyscy oszaleliście?
To znaczy, że nie zostałaś porwana?
Przez kogo?
Ej, ty nas oszukałaś!
Czy cierpieliśmy cały dzień wyłącznie dla twojej przyjemności? No, trochę naciągnęłam sprawy. Wielka rzecz.
Wielka rzecz! Ja prawie swoje włosy ścięłam!
Oj, przestań, nie pozwoliłabym ci włosów obciąć. Chciałam tylko sobie pożartować.
Nie rozumiem, co się z wami dzieje? Swoją drogą zapomniałam powiedzieć, że koleżanka przyprowadziła córkę, żebyśmy z nią trochę posiedzieli. No, ale o tym to już wiecie, prawda?
Więc stąd pochodzi to nagranie na telefonie.
Mam nadzieję, że zrobią wszystko, co w ich mocy, aby to zrobić.
To było zbyt okrutne!
Byłam dla ciebie miła, uwierz mi.
Ach, niesamowita kobieta.
Kto tak gra? Wpuścić dziewczynę przed komputer!
Grałabyś tylko w ubieranie się i kolorowanie obrazków!
O, patrz, kto to mówi! Lepiej powiedz mi dziękuję. Beze mnie nie rozwiązalibyście ani jednej zagadki w grze. Ale popisów ile?
Dobra, Nicole, nie panikuj. Może dobrze, że gry to nie twoja bajka.
A czemu niby to? Jeśli dziewczyna, to zaraz gry nie są dla ciebie. Jaka niesprawiedliwość?
Gry komputerowe są bardzo niebezpieczne.
Że co? To niebezpieczeństwo tylko dla portfela mamy Żeni. Przekazał już tam mnóstwo pieniędzy.
Nie przepuściłem, ale mądrze zainwestowałem w rozwój swojej przyszłości.
Ej, wy, nie przeżywajcie! Są powody poważniejsze niż zrujnowanie budżetu rodziny Żeńki.
Jakie powody?
Często siedzę na różnych forach.
Forach? Masz na myśli takie żeńskie fora?
Jak bezboleśnie usunąć wąsy?
Nie, to są fora dla graczy! Tam często opowiadają o tym, jak postacie z gier komputerowych wyłaziły z monitorów do realnego świata.
Czy ty przypadkiem nie jesteś szalony, wierząc w takie rzeczy?
Istnieje wiele historii o tym, jak postacie dręczyły graczy i nie dawały im spokoju, a potem oszaleli. Na zawsze!
Co za bezsens! Dobra, dosyć, jestem zmęczona graniem w wasze gierki. Zobaczycie, jak trudno będzie wam ukończyć grę beze mnie.
Tak, wasze gry są nudne. Wolałabym zrobić coś naprawdę pożytecznego. Przynajmniej zrobię kilka TikToków. Pa, pa!
Dobra, może na dzisiaj wystarczy. Zamierzam zdobyć serce sąsiadki. Uuu.
Postacie z gry wychodzą z monitora. Jezus, kto to wymyśla takie bzdury?
Nicole, to wszystko bzdury. To fantazje naszego niezbyt bystrego przyjaciela. Zatem żyjmy dalej.
A few moments later.
Nie no, Natasza już zupełnie oszalała. Kolejne moje zdjęcie kopiuje. Teraz to do niej napiszę z fejka. Nicole ma lepsze. Ej, z lata, wypiłaś moją herbatę?
A po co mi twoja herbata? Patrz, mam swój!
Więc gdzie twoim zdaniem się podziała?
Może mama miała rację? I TikTok naprawdę uzależnia i nawet nie zauważyłaś, jak wypiłaś herbatę.
Dobra, załóżmy, że w to wierzę. To prawda! Wszystko jest naprawdę!
Co prawda, udało ci się powtórzyć lifehacki z TikToka?
Mam nadzieję, że chodzi o lifehack ze smażeniem popcornu w lodówce.
Nie, cała prawda o grze! Postacie mogą naprawdę ożyć! Same to widziałyśmy!
Co to za nonsens? Chyba za dużo gracie w gry na komputerze. Fantazja szaleje. I już.
Nie, naprawdę wszystko widziałyśmy na własne oczy!
Bzdury! Nasłuchaliście się historii Bogdana, weźcie się w garść! Dobra, wychodzę, nie chcę słuchać tych bzdur!
No, no!
W tej rodzinie nie znajdziesz nawet chwili spokoju. Czy inni też mają takie problemy? Zdecydowanie co ugotować na obiad, podział obowiązków rodzinnych. A u nas co? Jakieś potwory, równoległe światy, dom wariatów! O, film 12+. Dzisiaj jestem buntownikiem. O, to spoko, dzięki! Już myślałem, że oni są totalnie do niczego.
Proszę bardzo.
O, pyszności! Oj nie. Ej, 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 stop! To nie jest śmieszne! Nicole, to ty? Zmuszę cię do zjedzenia tych śmieci! Będzie smakować lepiej niż to, co dają w środę na stołówce. Dobra, cofam to, co powiedziałem. Mamy kłopoty!
Jak zwykle, gdybyście od razu nam uwierzyli, już byśmy coś zrobili.
Bez dowodów trudno jest uwierzyć, że z monitora mogłaby wyjść postać z gry!
Nie w tym jest problem, musimy pomyśleć raczej, kto wyszedł.
A jeszcze lepiej, dlaczego?
Myślmy logicznie, ten ktoś jest cały różowy.
Ten ktoś ma bardzo długie ręce.
Uwielbia zabawki.
Słodycze i herbatę!
To jest Mommy Long Legs!
Mommy Long Legs!
No, co wiemy o postaci Mommy Long Legs?
A to wy mi lepiej powiedzcie, to wy jesteście ekspertami od gier.
To zabawka ze starej, opuszczonej fabryki, która ożywa. Zawsze się nią bawili, ale w końcu ją porzucili. Teraz jest wściekła i pragnie zemsty.
Ona ma dwie strony, dobrą i złą, ale także bardzo zmienny nastrój.
Cóż, to typowy nastrój wszystkich kobiet, więc ta mama wcale mnie nie zaskoczyła.
To nie mama, to mami. Uwierz mi, będziesz bardzo zaskoczona. Ma niesamowicie długie nogi i ręce, więc jeśli coś się stanie, może do nas dotrzeć z dowolnego miejsca.
Dobra, nie panikujmy. Chociaż ma złą stronę, ma też dobrą stronę. A może mamy szczęście i ona jest dziś w dobrym nastroju?
My mamy szczęście bardzo śmieszne. Ostatni raz mieliśmy szczęście, kiedy celowo zalaliśmy szkolną toaletę, a dyrektorka myślała, że pękła rura.
Jak to mówią, jeśli nie sprawdzimy, to się nie dowiemy.
Naprawdę nie chcę tego sprawdzać na sobie.
Bogdan, jesteś najstarszy. Wyjdź na dwór i sprawdź, czy Wszystko jest okej.
Dlaczego zawsze wybierasz mnie? Rozejrzyj się, Bogdan, idź do sklepu, Bogdan, usuń resztki śledzia po tacie, Bogdan. W tym domu nie ma za grosz sprawiedliwości.
To dlatego, że jesteś najlepszy i najzdolniejszy.
A makaron na uszy to komu się nawija? Bogdanowi! A jakże inaczej?
Czekaj!
Co?
Na wszelki wypadek spytam jeszcze raz. Czy my teraz chcemy sprawdzić, czy postać, która wyszła z gry komputerowej i kręci się po naszym domu, jest agresywna czy nie? I może nas rozerwać, jeśli jest agresywna?
No tak.
A, to nie mam więcej pytań.
Co się stało? Pułapka?
Pułapka?
Masło!
Czy to nie masło, które mama zostawiła mi na śniadanie? Ona też kradnie.
Ma długie łapy, czego się spodziewałeś? Wygodnie jest zgarnąć wszystko takimi rękami.
Dlaczego ona to robi? Co to jest? Wyzwanie? Czy ona chce grać?
Mami Long Legs to zapomniana zabawka. Nikt się z nią od dawna nie bawił.
Może jeśli się z nią pobawimy, stanie się dobra i wróci do swojej gry.
O, dobry pomysł.
A few moments later.
Dobra, rozłożyliśmy tutaj wszystkie zabawki. Co dalej?
Teraz pewnie sama przyjdzie.
Jak? Co po zapachu? Ona nie jest psem tropiącym. Musimy ją wezwać.
Tak, dać jej znać, że chcemy się pobawić.
Mami Long Legs! Chcemy się z tobą bawić!
Mami, bawimy się! Przyjdź do nas!
Będziemy się bawić lepiej niż w Sylwestra!
Pewnie chcecie się ze mną pobawić i odrzucić jak wszyscy inni. Ale nie! <laughs> Przez długi czas byłam śmieciem. Może teraz wasza kolej, żeby być na moim miejscu. <laughs> Cóż, nie mam już pytań. Zdecydowanie mamy do czynienia z postacią o złej naturze.
Tak, wyrzucanie na nas śmieci nie jest zachowaniem osoby spokojnej.
Może po prostu nie udał jej się żart, a w rzeczywistości jest miła.
Tak, Żenia, chciałbym mieć twoją wiarę w ludzi.
Ale ona nie jest człowiekiem.
To nic nie zmienia.
Czy ten długonogi i długoręki potwór nie chce być miły?
Cholera, gdybym miała takie długie nogi i ręce, już spacerowałabym po wybiegu, a nie zajmowała się śmieciami.
Gdybym miał takie długie ręce, mógłbym sięgać do lodówki bez wstawania z łóżka. To by był raj.
Tak, wniosek jest jeden. Po przyjacielsku nie wróci do gry. Będziemy musieli stosować inne metody, bardziej drastyczne, że tak powiem.
Zmusimy ją do wejścia w monitor. Niech wróci tam, skąd przyszła.
Bogdan, dawaj pająka, idziemy złapać tego potwora.
Chociaż nie jest dla nas łaskawa, przykro słuchać, jak kobieta płacze.
Nie było jej nas żal, kiedy rzucała w nas śmieciami.
Ona też nam nie współczuła. Współczuła sobie, ale nie nam.
Kto może w to wątpić?
Tak, plan jest taki. Wbiegamy do pokoju, wysyłamy ją do gry przez monitor.
Brzmi prosto, pozostaje to tylko zrobić.
Na 3, 3, 2, 1.
0! Jesteś na kanale Miss Nicole!
Uważajcie!
Wracaj, skąd przyszłaś!
Nie jesteś tu mile widziana!
Ups.
Hm.
Ach, musicie przyznać, że plan brzmiał nieźle.
O tak, nie mogliśmy zrobić tego lepiej.
Coś myślę, że wybraliśmy złą taktykę.
A to czemu?
Myślę, że ona jest zła, bo wszyscy chcą ją wyrzucić, wysłać do gry i tak dalej.
A co mamy robić? Zameldować ją w domu i żyć z nią długo i szczęśliwie?
O nie, nie chcę żyć z tym kapryśnym stworzeniem, który zawsze będzie miał ochotę z nas drwić i które ma takie zmienne nastroje. Nie, dziękuję.
No, lepiej od razu wyjechać do wariatkowa.
A co jeśli namówimy ją, żeby bawiła się z nami? Ale będziemy zachowywać się tak, że nie będzie mogła z nami wytrzymać.
Sugerujesz, żeby zdenerwować ją tak, żeby ona sama chciała wrócić do gry?
Właśnie!
To znaczy, żeby bawić się z nią tak bardzo, że po prostu nie będzie mogła nas znieść. Genialne!
Zawsze te zaskoczone głosy. Jakbyście nie przywykli, że moje pomysły są zawsze genialne.
Dobra, biegniemy pokazać tym długim nogom, kto tutaj rządzi.
Do roboty!
Teraz musimy namówić Mami Long Legs, żeby się z nami pobawiła.
No cóż, kto potrafi przekonująco kłamać?
Potrafię przekonująco kłamać. Cudowna umiejętność, którą nabyłem w szkole.
Jedna z niewielu przydatnych umiejętności, jakie posiadasz.
Mommy Long Legs!
Mami Long Legs!
Gdzie ty? Mommy Long Legs!
Mami Long Legs!
Chodź, Mommy Long Legs!
Mami Long Legs! Chcemy się z tobą pobawić!
Pobawimy się w to, co tylko zechcesz!
Razem przez resztę życia!
My! Tylko my! Gry i nieokiełznana zabawa!
Mami!
Naprawdę?
Tak!
Nie oszukujecie mnie? I nie zrobicie tak jak każdy? Nie wyrzucicie mnie, kiedy już się wystarczająco zabawicie? Jeśli cię oszukujemy, to Bogdan będzie po wszystkich sprzątał do końca życia!
Tak jakby to coś zmieniało!
W co chciałabyś zagrać? Może planszówki albo Tetris?
Siatkówka jadalna lub niejadalna, zabawa w chowanego, zagadki, zagadki, tenis stołowy, tenis ziemny?
Dowcipy online, dowcipy na telefonie, dowcipy sobie nawzajem, dowcipy swojej mamie!
Możemy też posmarować się lepkim dżemem, biegać po pokoju, piać i być w piórach. <laughs>
Uspokójcie się, nie mam czasu myśleć! Pobaw się ze mną, mam mnóstwo pyszności!
Nie, baw się ze mną, będziemy grać na komputerze, aż nam oczy wypadną!
Nie! Ona będzie bawić się ze mną!
Nie ze mną! <laughs>
Nie, ze mną! Od teraz Będziemy bawić się do końca życia, każdą godzinę, każdą minutę, każdą sekundę!
Przestaniemy jeść, pić i chodzić do toalety, a może nawet oddychać.
Zapomnimy o naszych rodzicach, przyjaciołach, a może nawet o naszych imionach.
Tylko gry i szalona zabawa!
Stop! Przestańcie, zatrzymajcie się, nie ma potrzeby!
Gdzie idziesz? Mieliśmy się bawić!
Wciąż mamy mnóstwo do zrobienia.
Hurra!
Tak, tak,
A mama nam mówiła, że nasza nieudolność nie doprowadzi do niczego dobrego. A proszę bardzo, nasza głupota uratowała nas przed czymś naprawdę strasznym.
O, teraz nie wiem, jak długo już nie będę grał w gry wideo.
Tak, chyba skończyło się to traumą psychiczną.
Myślę, że Mami Long Legs w tym przypadku ma poważniejszą traumę psychiczną.
3, 2, 1, 0. Jesteście na kanale Miss Nicole. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca i nie zapomnijcie go polubić. A my uciekamy! Pa, pa!
Pa, pa!